Po rządku piątym i na wszelki wypadek rządek szósty jeszcze raz pokażemy, jak technicznie podejść do tych lewych oczek, żeby nitka zostawała nam z przodu robótki tym razem i sobie z nimi radzić w miarę sensownie. Nitki z przodu roboty, odkręcam je sobie tutaj, układam je sobie tak, żeby one dobrze leżały. Jedna nitka za oczkiem pierścionka, druga nitka na palcu. Z tyłu sobie nitki od kłębka dociągam, żeby one mi tutaj leżały. I teraz tak, jak zwykle ostatnie oczko brzegowe przerobiłam dwoma nitkami na prawo. Zdejmuję, nic nie przerabiam. I teraz zgodnie z tym, co mówi mi wzorek, mam zrobić czerwone, trzy fioletowe, czerwone, trzy fioletowe, czyli robimy czerwone na lewo. Dociągam sobie fioletową nitkę, żeby ona na pewno mi tutaj leżała. Trzy fioletowe, ale uwaga, czerwona nitka zostaje mi tutaj, nie dotykam jej w ogóle. Fioletowe, drut trafia między dwie nitki. Żebym nie zrobiła czegoś takiego, że nagle dwie nitki przeciągnę przez oczko, albo żeby mi nagle czerwona nitka nie wylądowała po prawej stronie robótki. Czyli powolutku robię sobie to lewe oczko. Tego typu wzorki to nie są wzorki, w których możemy robić sprintem. Powoli i dokładnie. Teraz uwaga, żeby nitka nie zwisała. Naciągam sobie, dociągam nitki z kłębka. Powinno być wszystko ok. Robię oczko czerwone. Tylko łapię czerwoną nitkę. Tu wszystko wygląda dobrze. I znowu trzy fioletowe między nitkami. Raz, dwa, trzy. Dociągam nitki z kłębka, nadal mam je poukładane przed i za pierścionkiem, więc są porozdzielane. Czerwone. Wszystko się zgadza. Trzy fioletowe. Jedno, drugie, trzecie. Układam normalnie, dociągam nitki z kłębka i będę robiła czerwone. Łapiąc tylko za czerwone. Już widzę, że coś jest nie tak. Puszczam. Mogę sobie fioletową nitkę lekko przytrzymać. Tylko czerwone. I znowu trzy fioletowe. Raz, dwa, trzy. Czerwone. I oczko brzegowe dwoma nitkami przerabiam razem na prawo. Sprawdzam, czy wszystko się zgadza, czy nic mi nie wisi, albo czy nie mam pościąganych oczek. Naciągam jak zwykle w dół. Nie tak, w dół. Wydaje się, że wszystko jest ok. Jesteśmy gotowe do zrobienia rzędu siódmego.